Przygotuj się na odkrycie potężnego sekretu, który może zmienić twoje życie. Wyobraź sobie, że piszesz swoje imię w roztworze słonej wody i jesteś gotowy, aby osiągnąć wszystkie swoje cele. Podzielę się niesamowitym odkryciem, ale działaj szybko, zanim ten film zostanie usunięty. Wyobraź sobie, że opowiedziałem ci o prostym, starożytnym rytuale, który może zmienić twoją rzeczywistość. Praktyce tak skutecznej i łatwej, że może podnieść twoją energię i wyeliminować ograniczające przekonania i przeszkody, które ograniczają cię do ubóstwa. Dziś zdradzę głęboko skrywany sekret, który może odblokować spełnienie wszystkich twoich pragnień. Metoda stosowana od wieków w celu przyciągania cudów i promowania skutecznych zmian. Wszystko, czego potrzebujesz, to twoje imię i trochę słonej wody. Dzięki energetycznej sile tej prostej kombinacji będziesz w stanie oczyścić się i ponownie dostosować na głębokim poziomie. Negatywna samokrytyka, wątpliwości i lęki znikną, gdy otworzysz się na otrzymanie tego, na co zasługujesz. Musisz jednak złożyć mi zobowiązanie, poświęcić się temu ze szczerą i ograniczoną intencją. Pozbądź się tych ograniczających idei i dostosuj się do pozytywnych częstotliwości wdzięczności, wiary i nieograniczonych możliwości. Obiecaj mi całkowite zaangażowanie, a gwarantuję, że ten rytuał odmieni twoje życie. Czy jesteś gotowy pokonać bariery i stworzyć życie, o jakim marzysz? A więc zacznijmy. Prawdopodobnie już to wiesz. Wdzięczność całkowicie zmienia twoją perspektywę, ale nie jest to tylko abstrakcyjne pojęcie. Rozwijanie nawyku wdzięczności przeprogramowuje twój mózg i podnosi energię wibracyjną do wyższych częstotliwości obfitości. Pomyśl o tym. Kiedy utkniesz w kręgu negatywności, niedoboru i wiktymizacji, trudno jest przyciągnąć do swojego życia pozytywne sytuacje i możliwości. Stajecie się energetycznie niekompatybilni z dobrobytem, ale wdzięczność jest jak przełączenie przełącznika. To most, który pozwala ci zobaczyć swoją rzeczywistość oczami tych, którzy już otrzymali błogosławieństwo. Stwórzmy teraz chwilę uznania za pomocą prostego, ale skutecznego ćwiczenia. Wyjmij telefon i ustaw minutnik na 1 minutę. W tym czasie rozejrzyj się wokół siebie i świadomie podlicz wszystkie dobre rzeczy, które masz. Powietrze, którym oddychasz, urządzenie, które przesyła ten film, wygodne miejsce, w którym się znajdujesz, być może ukochanego zwierzaka lub zdjęcie, które przynosi szczęście. Gorąco dziękuj za każdą z tych rzeczy. Dziękuję za moje zdrowie, za mój dom, za otaczającą mnie przyrodę.
Gdy rozpoznasz każdą z tych rzeczy, skoordynuj je z głębokim oddychaniem. Pozwól, aby te słowa odbiły się echem i rezonowały w tobie. Poczuj otaczający cię ciepły uścisk uznania. Po tej satysfakcjonującej minucie ponownie oddychaj głęboko. Utrzymuj wysokie energie, które właśnie zakotwiczyłeś. Teraz jesteś gotowy i dostosowany, aby magia manifestacji płynęła bez wysiłku. Gdy twoje wibracje będą podniesione i rezonują z wdzięcznością, skup się na krystalizowaniu dokładnie tego, co chcesz zamanifestować. Chwyć długopis i papier lub otwórz nowy dokument na swoim urządzeniu, ponieważ zamierzasz wyrazić swoją intencję w formie pisemnej. Nie myśl tylko o tym, czego chcesz, ale także fizycznie zapisuj siłę w materializowaniu swoich pragnień w konkretny sposób. Robiąc to, angażuj wszystkie swoje zmysły. Wizualizuj, jak to będzie wyglądać, jak będzie brzmiało i jakie będzie uczucie, gdy się to w pełni zamanifestuje. Jeśli jest to nowa praca, wyobraź sobie, że świetnie sobie radzisz w tej roli. Jeśli jest to dobrobyt finansowy, wyobraź sobie, co zrobisz z tą wolnością i bezpieczeństwem. Bądź niezwykle kreatywny i szczegółowy. Co najważniejsze, sformułuj swoją intencję w czasie teraźniejszym, tak jakbyś już posiadał lub doświadczał tego, co przywołujesz. Możesz na przykład napisać: jestem niezmiernie wdzięczny za obfitość, która każdego dnia wzbogaca moje życie. Doświadczam radości, satysfakcji i wolności finansowej. Lub dziękuję Wszechświatu za stworzenie mi romantycznego związku, który jest zdrowy, pełen pasji i oparty na miłości i wzajemnym szacunku. Kluczem jest personalizacja, brak zahamowań i naładowanie go zaraźliwymi, pozytywnymi emocjami i wdzięcznością. Kontynuując nasz rytuał, nie martw się o to, jak wszystko się potoczy. Po prostu zapisz swoje pragnienia tak, jakby były już częścią twojej rzeczywistości. Rozwesel te słowa i przyjmij je w pełni. Czytając to, co napisałeś, powinieneś poczuć wibrację w każdej komórce swojego ciała. Zachowaj to oświadczenie woli, ponieważ będzie ono przydatne w następnym kluczowym kroku tego rytuału. Teraz dochodzimy do szczytu tego skutecznego rytuału manifestacji – kąpieli w słonej wodzie. Będziesz potrzebować miski lub szklanki wody i pewnej ilości soli. Może to być sól kuchenna, sól morska lub różowa sól himalajska, jakakolwiek jest dostępna. Mieszając sól z wodą i koncentrując się na jej rozpuszczeniu aż do całkowitego rozpuszczenia, Pomyśl o znaczącej roli słonej wody w różnych tradycjach duchowych, słynącej ze swoich właściwości oczyszczających. W przeszłości ludzie zanurzali się w słonej wodzie, aby wyeliminować negatywną energię i blokady mentalne, uwalniając się i umożliwiając osiągnięcie pełnego potencjału. Dziś w symboliczny sposób wykorzystasz tę moc oczyszczenia, zanurzając zapis swoich pragnień w słonej wodzie. Trzymaj kartkę ze swoim życzeniem i imieniem, przeczytaj ją na głos po raz ostatni. Robiąc to, wyobraź sobie, że twoje lęki, wątpliwości i ograniczenia topnieją i znikają. Wizualizuj, jak cała ciężka energia zostaje oczyszczona z twojego umysłu, ciała i ducha. Gdy będzie gotowy, powoli zanurz papier w słonej wodzie i poczekaj, aż całkowicie wchłonie roztwór. Powtarzaj w trakcie tego procesu te afirmacje z pełnym przekonaniem. Uwalniam się od wszelkich oporów i otwieram się na przyjęcie mojego pragnienia. Amen. Aby wzmocnić swoją intencję, zostaw w komentarzu następujące stwierdzenie. Oczyszczam swoją energię i zwiększam wibracje, aby przyciągnąć obfitość. Zasługuję na to błogosławieństwo w moim życiu. Nie ma określonego czasu na pozostawienie papieru w wodzie. Zrób wszystko, co uznasz za właściwy czas. Im dłużej pozostaje zanurzony, tym bardziej jego oczyszczone intencje będą energetycznie zakotwiczone. Gdy uznasz, że proces się zakończył, wyjmij papier z wody i poczekaj, aż jego nadmiar odpłynie. Twoja intencja jest teraz symbolicznie jasna i dostosowana do częstotliwości manifestacji. W ten sposób najtrudniejsza część pracy została zakończona. Podniosłeś swoje wibracje, jasno określiłeś swoją intencję i oczyściłeś ją świętą kąpielą. Skutecznie zasiałeś nasiona swojej manifestacji i przekazałeś swoje pragnienia wszechświatowi. Od tego momentu ważne jest, aby zaufać procesowi i pozwolić mu rozwijać się w boskim czasie. Opór i próba kontrolowania każdego szczegółu może zablokować przepływ obfitości. Następnie świadomie zdecyduj się odejść i porzucić wszelkie przywiązanie do określonego czasu lub medium manifestacji. Zaufaj, że wszechświat ma większe plany, niż możesz sobie wyobrazić i że pracuje nad tym, aby wydobyć to, co najlepsze z twojej duchowej ewolucji. Na poparcie tego poddania się rozważ wykonanie końcowego rytuału oczyszczenia z użyciem papieru intencji. Możesz go bezpiecznie spalić, pozwalając, aby dym pochłonął wszelki pozostały opór lub podrzeć go i wyrzucić pod bieżącą wodę, lub po prostu wyrzucić, wiedząc, że wszechświat zarejestrował twoje życzenie. Odtąd wyobraź sobie, że żyjesz w nowej rzeczywistości, w której twoje pragnienia są już rzeczywistością.
Kiedy pojawią się wątpliwości lub obawy, wzmocnij swoją wdzięczność. Prowadź dziennik wdzięczności i wyrób sobie nawyk zapisywania codziennych błogosławieństw. Wkrótce zaczną pojawiać się oznaki synchroniczności, które wzmocnią Twoją wiarę w ten magiczny proces. Podążaj za tymi znakami, ponieważ poprowadzą Cię one do całkowitego spełnienia Twoich pragnień w bardziej inspirujący sposób, niż mógłbyś kiedykolwiek zaplanować. Wszystko jest zrobione. Po prostu utrzymuj wysokie wibracje i ciesz się procesem manifestacji. Teraz chciałbym serdecznie uściskać Pedro Santosa z Villanova, Sofię Limę z São Paulo i Anę Costa z Salwadoru. Życzę wielu pozytywnej energii w waszym życiu i dziękuję za bycie częścią naszej społeczności ludzi w ciągłej ewolucji. Jeśli chcesz otrzymać przytulas w następnym filmie, zostaw komentarz, gdzie oglądasz i swoje imię i nazwisko. Do później.